Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Manna z Nieba i w tym odcinku chciałem wam zaprezentować naprawdę bardzo epicką modyfikację do Minecrafta 1.3.1, mianowicie mowa to o Special Armor. A więc nie zwlekając, przejdźmy do prezentacji tej modyfikacji. Tutaj sobie przygotowałem co nieco. A więc zaczynajmy. Tutaj w pierwszej skrzynce, zresztą tutaj są receptury craftingu, no i od razu będziemy robić te rzeczy. Więc pierwszą rzeczą, którą skraftujemy, będzie peleryna. Skórę ustawiamy w taki sposób i te dwa pióra po boku jest cape, czyli peleryna. Ubieramy ją, sorry. Ubieramy ją tutaj, gdzie jest zbroja. I to wygląda tak. Wiem, nie mam skina, bo tutaj usuwałem Minecrafta. I mianowicie polega to na tym, iż gdy, patrzcie, włączę sobie Creative'a i trochę podlecimy do góry. Teraz wyłączę. Patrzcie, jak spadamy, to spadamy tak powoli, że nie szybko. Oto dzięki tej właśnie pelerynie. Ok, następną rzeczą, którą wam zaprezentuję, będą spodnie szybkości. Spodnie szybkości, żeby zrobić, potrzebujemy 7 sztabek żelaza. Wkładamy je tak, jakbyśmy chcieli zrobić normalne spodnie. I jeszcze tutaj w środek. O, shit, to nie to. To wybaczcie bardzo mój fail. Spodnie szybkości, żeby zrobić, potrzebujemy również 7 sztabek żelaza. Ale tutaj w środek wkładamy... Fuck, co ja robię? Ale tak, o. Nie potrzebujemy 7 sztabek żelaza, tylko potrzebujemy 5 sztabek żelaza i 2 pióra. <clears throat> Układamy to tak, w taki sposób i mamy Speed Leggings. I gdy to ubierzemy, to patrzcie, jak szybko już chodzimy. A ja nie sprintuję. Jak włączę sprint, to jest epicko szybko. Dobra. Kolejnym itemem będzie hełm nurka. To właśnie ten, który przed chwilą chciałem robić. Znaczy, który pomyliłem ze spodniami. Robi się go w taki sposób: 7 sztabek żelaza i w środku kładziemy szkło. Jest diving helmet. I gdy go ubierzemy, to popatrzcie. Nurkujemy. I w ogóle te takie te bąbelki się nam no, nie zmniejszają, możemy sobie pływać ile chcemy pod wodą, nie? Przydatna modyfikacja, jak powiedzmy jakąś bazę podwodną chcemy zrobić i wiecie, takie wejście, no to ubieramy sobie hełm i możemy płynąć ile chcemy.
Dobra, i ostatnim tutaj itemem z tej skrzynki jest zbroja odporna na ogień. Robi się ją z 6 sztabek żelaza, zapalniczki i z wiaderka z lawą. To układamy tak i tu jakbyśmy chcieli zrobić spodnie. Jezu, nie tak. Zobaczcie, o, tak. No. To jest tak jak się robi tą zbroję, no nie? Jest fireplate. I patrzcie, wam zaprezentuję od razu. Wzniećmy sobie tutaj ogień w tym. I wchodzę w ogień i widzicie, palę się, ale <clears throat> sorry. Ale w ogóle nie odbiera mi to serduszek życia. Palę się cały czas, palę się, fajczę się, jaram się, a to mi życia nie zabiera. I gdy wychodzę, już się nie palę. Widzicie, tutaj jest taki narysowany taki płomień lub coś. Bardzo przydatny item. Na przykład jak do Netheru by wziąć albo gdzieś. Okej. Kolejnym itemem będą najpierw takie buty spowalniające. Czy nie wiem w sumie, do czego one się aż tak przydają. Heavy boots, ale no są takie. Widzicie, jak wolno chodzę? A jak włączę sprint? Nie, czekajcie. Włączę sprint i tak i skaczę, to tak śmiesznie to wygląda. Takie skaczę jak jakiś zając albo coś. Takie małe te skoki. Okej. Kolejnym itemem. Poczekajcie, tylko zmienię sobie na dzień. Okej. Kolejnym itemem będzie zbroja z TNT. Robi się ją w taki sposób jak normalną zbroję, tylko po prostu układamy tutaj TNT. I polega to na tym, że gdy ją założymy i pozwólcie, że ja sobie włączę na chwilę Creative'a, żeby odejść stąd, bo tam nie chcę robić bałaganu. Ok. Wciskamy przycisk G i wybuchamy. Zbroja oczywiście ma ten swój limit. No, ile razy można używać, potem się niszczy, nie patrzcie. Jeb, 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 jeb. To jest zajebiste, jak w kopalni byśmy coś... Powiedzmy, no idziemy sobie przez kopalnię i co chwilę tylko G. Fajne, albo nie chce nam się kopać lub coś. Naprawdę bardzo fajne. To było tu, nie? No. Okej. Kolejnym itemem będzie sprężyna. Sprężynę robi się z 3 sztabek żelaza i z 3 piór.
Mamy spring, czyli sprężynę. Sprężyna jest potrzebna i wykorzystywana na przykład jeśli chcemy zrobić buty do skakania. Buty do skakania robimy z dwóch sprężyn i z czterech sztabek żelaza. Ustawiamy to w sposób następujący i mamy jump boots. I gdy mamy je ubrane i dusimy spację, możemy tak wysoko skakać, patrzcie. Yeah. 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 Epickie. Epicki jest ten item. Najwyżej możemy skoczyć tak. Bo to trzymam tą spację cały czas, nie? Bo normalnie skok to jest taki. Ale jak trzymamy spację, to on tak wysoko skacze. Dobra. Przejdźmy do kolejnego itema. Kolejnym itemem będzie magiczna substancja. Magiczną substancję robi się z jednego wiaderka lawy, z jednego wiaderka wody, ze snowballa, czyli z tej śnieżki, z dirtu i z redstone'a. Zaraz, żebym pamiętał, jak to się układało. Chyba tak. O, i otrzymujemy Magic Substance. I taką magiczną substancję możemy wykorzystać, żeby zrobić magiczne buty. Magiczne buty robi się z czterech takich magicznych substancji ułożonych w następujący sposób i otrzymujemy magiczne buty. O, i te magiczne buty służą temu, że gdy, patrzcie, tutaj jest powiedzmy cobblestone i kiedy mamy ubrane te buty i przejdziemy przez tego cobblestone'a, to on się nam zamienia w stone'a. Tak samo jest, kiedy przejdziemy przez wodę, ona się zamienia w lód. Kiedy przejdziemy po takim zwykłym dircie, który nie jest porośnięty trawą, zamienia się on w trawę. Kiedy przejdziemy po lawie, zamienia się ona w... Zamienia się w ten. Wyleciało mi z głowy, jak to się nazywa, ale sami widzieliście. O właśnie, w obsydian się zamienia. Także bardzo przydatny item. Jeśli powiedzmy w kopalni... Znaczy nie wiem, ale mieli kobla, a nam się nie chce tam przepalać, wiecie, żeby otrzymać stone'a, to robimy sobie butki, ubieramy i mamy. Wszystko ładnie, szybko. Okej. Następnym itemem będą hover boot, czy jakoś tak. No, hover boot. Nie wiem dokładnie, jak to się wymawia, więc musicie mi to wybaczyć. Nie, to...
Aha, no, czyli to są tak jakby łyżwy. Tak? Czekajcie. Nie, to są takie buty, że gdy... No one nam pozwalają tak jakby bawić się w takiego Jezusa, czy Mojżesza, czy kogoś, że popatrzcie, tutaj jest woda. To może tu. Jest woda i gdy mam ubrane te buty, to ja nie wpadam do tej wody, widzicie? Ja stoję na tej wodzie. Tutaj tylko dlatego, bo tutaj jest taki wir. Ale patrzcie, normalnie tu, to ja stoję na tej wodzie. Znaczy, że nie wpadam do końca. No come on, wyjdź. Jezu. Same problemy. A i tu na przykład, patrzcie, no. Tak przelatuję nad tą wodą, nie? I tak samo jest w przypadku lawy bodajże. Palę się, ale to mi też nic życia nie zabierało. Bo po prostu tak przelatuję nad tym. Widzicie? No czasami tak się lekko wpadnie, no ale to nie zawsze, przeważnie się przelatuje. Zależy od szczęścia, nie wiem. Okej, teraz ostatnim itemem, który jest pokazany w tej skrzynce do skraftowania, to będzie zbroja z obsydianu. Zbroja ta ma takie właściwości, że ogień nam nie bierze żadnego damage'a, żadnych obrażeń, żaden upadek z wysokości nam nie bierze żadnych obrażeń. O, widzicie? Wszystkie serduszka mamy. Teraz podlećmy trochę do góry. Wyłącz. I normalnie byśmy stracili dużo życia, ale jak mamy tą zbroję ubraną, to nic nie tracimy. Także również bardzo przydatny item. Ok, tutaj jest pokazane, jak zrobić taki chain. Nie pamiętam tego tłumaczenia, ale to robimy z 4 sztabek żelaza. <clears throat> I patrzcie. O, <clears throat> sorry. I mamy taki chain, aż 5. I z tego możemy zrobić, no wam na przykład zaprezentuję hełm. Jak samo jest w przypadku zbroi, spodni i reszty. I wychodzą takie to chain helmet. I ogólnie całą zbroję jest, no właśnie taką możemy zrobić. Jeszcze spodnie, zbroję i buty. Ale wam to wszystkiego nie będę pokazywał, no bo wiecie, o co chodzi, nie? Później tutaj jest hełm do sufitu. Pokażę, że hełm do sufitu. Hełm do sufitu robi się... Znaczy ja go nazwałem do sufitu, no ale no o to mniej więcej chodzi, że gdy go mamy ubranego, możemy tak się przyklejać jakby głową do tego, co jest nad nami, na przykład do, nie wiem, dirtu i możemy tak iść i nie spadniemy na dół. Robi się to z 2 sztabek żelaza i z 3 slime balli. Ustawiamy to w taki sposób. Mamy slime helmet.
I tutaj wam już prezentuję, o co chodzi. Tak, widzicie tutaj? Trzymam spację. I patrzcie. Jestem już daleko od tego i trzymając spację, ja nie spadam, tylko tak jakby jestem przyklejony dzięki tym slime'om do tego sufitu. O, widzicie? Też również bardzo przydatny item. Ogólnie tutaj praktycznie wszystkie itemy są bardzo przydatne. Teraz wam pokażę, jak zrobić rakietę. Rakieta robi się z dwóch sztabek żelaza i z jednego prochu strzelniczego. Jest rakieta. Jeśli mamy dwie rakiety, jeszcze odpowiedni item, możemy zrobić jetpacka, ale o tym już zaraz. Żeby zrobić taki element jetpacka, potrzebujemy 5 sztabek żelaza oraz również gunpowder, czyli proch strzelniczy. O, mamy jetpack middle. I żeby zrobić cały jetpack, to potrzebujemy dwóch rakiet i jetpack. I mamy jetpack. I ten jetpack middle i mamy cały jetpack. Ok. <clears throat> Tutaj jest pokazane, że możemy robić zbroję z mięsa. Możemy robić z surowego mięsa, czy tam bekonu, jak tam kto woli, i z upieczonego. Pokażę wam i z takiego, i z takiego. Bo wszystkich nie będę robił, no bo to wszystkie taka sama jest receptura, jak się robi normalne zbroje, tylko po prostu jest inny materiał. I te zbroje są o tyle fajne, że gdy mamy ubranego, gdy mamy ją ubraną, ten nasz pasek głodu, on się co 10 sekund jakby regeneruje. Także nie musimy nic jeść i ta zbroja nam to zapewnia. W przypadku tego jest chyba podobnie. No, w przypadku tego jest podobnie, również się ten pasek naszego głodu regeneruje sam. Ok, następnym itemem będą łyżwy. Łyżwy robi się w taki sposób, że potrzebujemy dwie skóry i dwie sztabki żelaza. Ustawiamy to w sposób następujący i mamy łyżwy. W łyżwach normalnie, gdy chodzimy po dircie i tak dalej, to chodzimy wolno, ale zobaczcie, co się stanie, gdy wejdziemy na lód. Zapierniczamy jak głupi. Można się bawić, przez lody chodzić i tak dalej. W ogóle się nie ślizgamy, chyba. No, w ogóle się nie ślizgamy. Chodzimy normalnie tak, jakbyśmy chodzili sobie, nie wiem, normalnie po jakimś dircie.
Takie ślizgawki można robić, wiecie, się bawić. Nie wiem, chyba. Znaczy tak dla zabawy, nie? Później następnym itemem będzie hełm czasu. Chwila, zmienię sobie. Hełm czasu robi się z 5 sztabek żelaza i z jednego zegara. Ustawiamy w sposób następujący i mamy time helmet, czyli hełm czasu. I gdy mamy ubrany ten hełm, czas w naszym Minecrafcie leci bodajże szybciej albo wolniej. Właśnie tego nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że leci szybciej. Dobra. Kolejnym itemem będzie zbroja z kwiatków. Zbroję z kwiatków można zrobić na dwojaki sposób. Jednym sposobem jest, że układamy żółte kwiaty. Że układamy 5 żółtych kwiatów i układamy 3 czerwone i mamy flower plate. Drugim sposobem jest ułożenie 5 czerwonych kwiatów i 3 żółtych. I to wychodzi to samo. <clears throat> I teraz o co chodzi? Gdy mamy założoną tą zbroję i stoimy, to wokół nas rosną kwiatki. Na przykład tutaj sobie stanę i patrzcie, będą rosły kwiatki, tam już dorosły. Czy coś teraz? Ale rosną, rosną, bo to sprawdzałem. Jak tutaj jeszcze testowałem sobie te mody, nie? Znaczy tą modyfikację, patrzyłem wszystko, tak ubrałem ją, tak sobie stałem, patrzę, tu pełno kwiatków wokół mnie. O, widzicie, ile tu rośnie? One rosną jakoś na dwie kratki ode mnie? Nie, dalej nawet. Dobra. Okej. Kolejnym itemem będą buty do podwójnego skakania, czyli będzie multi-jump. Żeby je zrobić, potrzebujemy 2 skór i 4 piór. Mamy double jump boots. Gdy ubierzemy, patrzcie, raz, dwa. Dwa razy klikamy spację i jest taki multi-jump. Chociaż według mnie i tak są lepsze te buty do skakania niż te z multijumpem, bo w tych butach do skakania się wyżej skacze. W tym mimo, że jest ten podwójny skok, no to i tak się skacze niżej niż w tamtych butach. I ostatnim itemem będzie zbroja, która sama strzela w moby. Kraftuje się ją z 6 dispenserów, jednej płytki naciskowej i z jednego łuku. Itemy układamy w następujący sposób. I mamy dispenser plate. I chodzi tu o to, że gdy mamy założoną tą zbroję i w naszym ekwipunku znajdują się strzały, i gdy wokół nas znajdzie się jakiś nieprzyjazny mob, dajmy na to jakiś creeper, zombie, szkielet, no to ta zbroja automatycznie w niego strzela, póki mamy te strzały, nie? No, aż go tam nie zabije. Także my możemy sobie normalnie iść, nie musimy nic robić. Powiedzmy, idziemy sobie prosto, tam jakiś creeper, idziemy prosto, a ta zbroja sama w niego strzela. To jest naprawdę super przydatny item. Naprawdę podoba mi się.
I tak, mam nadzieję, że ta modyfikacja Wam się podobała. Jest ona naprawdę bardzo rozbudowana. Naprawdę autor się tutaj musiał dużo poświęcić swojego czasu, dużo przyłożyć, żeby zrobić taką fajną modyfikację. Jeśli się będzie ona kompatybilna z modami z LOLPacka, oczywiście w następnej aktualizacji ją dodam, bo przecież ta modyfikacja jest piękna i super by się na niej grało. No, jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie ocenić filmiku, napisać jakiegoś komentarza. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, zachęcam Was do tego. Modyfikacja oczywiście na wersję Minecrafta 1.3.1. No, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.